Upgrade dwadzieścia trzy to jest y, świetna konferencja, na której mamy najlepszych ludzi z branży I T, polskich, polskich właścicieli firm usługowych. Dyskutujemy o tym, jak możemy przejść na wyższy poziom, tak aby dostarczać większą wartość, mieć większe marże i tak naprawdę zdobywać klientów na zachodzie, za granicą. E, Dzisiaj mamy dyskusję na to, jak to robić. Rozmawiamy, staramy się dzielić wiedzą, wymieniamy się najlepszymi pomysłami.
Brałem udział w panelu dyskusyjnym, co powinny software house'y mierzyć, a w co nie powinny koniecznie wierzyć. Niesamowitą kulturą współpracy pomiędzy firmami, które z założenia powinny konkurować, a wcale tak nie jest. To, co możemy razem robić jako, e, jako sektor, to pracować nad tym, jak zwiększać konkurencyjność naszego sektora I T pośród innymi europejskimi sektorami. I to zdecydowanie dzisiaj jesteśmy w stanie zrobić.
W jaki sposób mają generyczne software house'y zmienić się tak, aby być podmiotami, które będą wygrywały na rynku przyszłości. A dlaczego to jest ważne? Dlatego, że ta kopalnia złota, do której sprzedawaliśmy łopaty, czyli robienie mnóstwo projektów I T, czy to w dużych korporacjach, czy dla startupów, skończyło się. Ale nadal jest olbrzymi potencjał i tak jak jeden z moich gości powiedział, Borys Skraba, mamy niesamowitą szansę, żeby na tym rozwinąć całą Polskę i dlatego jest to tak ważne.
Zarąbistym doświadczeniem jest zebranie informacji od ludzi, którzy są na poziomie C-level od dawna. Ja na tym poziomie jestem od niedawna, więc dla mnie masa z tych informacji niby jest oczywista, niby sama do nich doszłam, ale usłyszeć potwierdzenie, że to rzeczywiście tak jest w sposób merytoryczny od osób, które siedzą w tym od bardzo dawna i, i lepią te wszystkie klocki, jest dla mnie bardzo wartościowe.
Świetni paneliści, interesujące pytania. Dzięki temu dowiedzieliśmy się, co grozi i jakie potencjalne szanse może przynieść sztuczna inteligencja dla branży I T. Upgrade dwadzieścia trzy. Świetne miejsce, żeby dowiedzieć się więcej na ten temat.